Wkrętarka z Ikei, wiertarka z akumulatorowa, wkrętarka fixa o mocy 14,4 V. Jest to sprzęt zakupiony w Ikei z serii narzędzi fixa, który kosztował 149 zł. Tak wygląda, tak się prezentuje. Sprzęt jest całkiem dobry. Do tego w zestawie otrzymujemy oczywiście transformator, który ładuje w trakcie, zestaw wierteł. Jedno pękło już przy wierceniu, więc mamy jedno wiertło, ten zestawik bitów 149 zł. Sama wkrętarka działa tak. Tutaj mamy na przykład szybkość, prędkość. Prędkość 1 do 350 obrotów. Prędkość o, to jest 350 obrotów i prędkość druga na minutę 1200 obrotów. Czyli wybieramy sobie, a tu jest siła wkręcania. Regulujemy siłę. Ja na początku używając, o, przewróciła się. Ja na początku używając tego, nie używałem tego wkrętarki. To jest do wkręcania. Nie używałem siły tego obrotu i uznałem ją za dosyć słabą, ale urządzenie nie jest wcale złe. Urządzenie jest całkiem udane. Mamy 19 pozycji obrotu. To jest najsilniejsza siła wkręcania. Jeśli chcemy korzystać z niej jako wiertarki, ustawiamy tu. Nie chce się ustawić. W tym momencie używamy jako wiertarki, jest to najsilniejsza moc. A tutaj moc wkręcania. Wiadomo, no czym większa moc, to czasami nie potrzeba dużej mocy. Gdy mamy za dużą moc, możemy ukręcić śrubę, możemy zniszczyć materiał, jeśli jest miękki i tak dalej. Co poza tym? To jest przycisk prędkości. Jak ją zostawiamy, ten przycisk pomarańczany zostawiamy w środku i wtedy nam mamy blokadę, jest zabezpieczona. To jest też zmiana obrotów. W jedną stronę kręci się w lewo, wciskamy, kręci się w prawo. Z urządzenia oczywiście wylatują tu iskry, więc trzeba uważać, gdzie się wierci, na przykład z dala od łatwopalnych rzeczy, pyłów i tak dalej. Jest to wszystko opisane także w instrukcji obsługi. Tutaj znajduje się akumulator, dioda, która świadczy o tym, że się ładuje. Ładowarka ładuje to około od 3 do 5 godzin. Baterie są niewymienne, wyglądają mniej więcej tak. Tutaj mamy w instrukcji obsługi. Instrukcja obsługi jest dosyć dokładna. Tutaj jeszcze jakiś certyfikat jakości, jakie spełnia normy, chyba ze względu na wspaniałą Unię Europejską i tak dalej. Zestaw tych bitów, wiertła, przedłużka do bitów.
I bity do wkręcania. Tak wyglądają. Instrukcja obsługi. Warto się zapoznać, można przeczytać jeszcze raz. Tutaj jest prędkość, tutaj głowica wiercąca, tutaj siła wkręcania. Bateria, zmiana kierunku i wyłączenie, no i przycisk sterujący. Transformator do ładowania wygląda tak. W trakcie ładowania się nie działa. Tutaj mamy jeszcze tabliczkę znamionową. Bateria litowo-jonowo, fixa 14,4 V, 1,3 Ah, to jest pojemność baterii. Oczywiście, gdzie zostało wyprodukowane w Chinach dla Ikei. Gdzie mogłoby być to wyprodukowane? Pewnie jeszcze w Polsce. Żeby podładować, wiadomo. Tutaj mamy ten mały transformatorek, tutaj końcówkę. I wkładamy z tyłu obudowę. Wkładamy w tył obudowę. Świeci nam lampka, że bateria jest ładowana. I w tym momencie nasza wkrętarka nie działa, czyli nie można nią pracować w trakcie ładowania. Pierwsza, druga prędkość, przełączanie od 350 obrotów do 1200, 1300 obrotów. Wiertło jest wiertłem najbardziej do drewna. Drugie wiertło, które było w zestawie, się złamało. Wiertarka jest tutaj, jak pokazywałem. My wkręcimy zaraz jednego. Wykręcimy śrubę z szafy. Dopasowujemy szerokość. Oczywiście najlepiej to po prostu włączyć. No, przy wkręcaniu ostrza najlepiej też oczywiście nie używać największej siły, tylko na przykład robić to na jedynce, tak? Jeśli chodzi o siłę wkręcenia. Dobra, my wykręcamy śrubę z szafy. Jak widać, tutaj była półka, która się trochę nam popsuła. Mamy dużą moc. Dobraliśmy dobry bit. Dokręcić już nie damy rady, więc zmieniamy tutaj kierunek i wykręcamy.
I moja ręka.
I wykręcamy.
I ja.
Szafka służy pod komputer. Kiedyś się tam zarwała, jest wzmacniana. Jak widać, dzieci uwielbiają ją za to, co mogą na niej najlepiej. Wykręcamy. Na szafce stoi komputer. I proszę. Bez problemu śruba zostaje wykręcona. Zmieniamy kierunek. Śruba jest wkręcona. Oczywiście tu jest bardzo twarde drewno, ale wkręcałem to też tą wkrętarką i chodzi o to, że dała radę. Zaraz może wbijemy tutaj jedną śrubę dodatkowo, albo i nie. No tutaj stoi router jeszcze, nie chcemy routera, więc bez problemu wykręca. Zobaczymy na najsłabszej mocy, sile obrotu. Ustawiamy na jedynkę. Teraz jest najsłabsza siła obrotu. Zobaczymy, czy się wykręci. Nie wiem, czy w drugą stronę. Nie. Teraz na jedynce nie rusza. Ustawiamy siłę kręcenia na maksa i kręcimy teraz. Źle. Wykręca. Znowu ustawimy na najmniejsze i wkręcanie. Wkręci śrubę w wywierconą dziurę. Ledwo, ledwo. Prędkość mamy małą. Zwiększymy prędkość. Nie. Na największej prędkości zwiększymy moc obrotów. No do 5, 9, 7. Dobra. Największa moc to 19. Wkręcamy. Nie powiedziałbym, że poradziło sobie bez problemu. Ale na przykład przy takim wkręcaniu, jak ja teraz prezentuję, ta największa moc wcale nie jest wskazana. Najszybsze obroty nie są wskazane. Gdyż tu bardziej liczy się precyzja. Więc i czym wolniej, tym dokładniej. Dobra, zobaczymy. Nie no.
Wykręcamy. Dobra, nie męczymy tej śruby, zostawiamy spokojnie ściankę ze świnką Pepą i idziemy wiercić dalej. W celach naszego testu wkręcimy jedną śrubę w szafie. Tutaj sobie zaznaczę na wysokości półki. Już po prostu usztywniamy szafę, wzmacniamy szafę, która dosyć się rozeszła. Zaznaczamy sobie wkrętem miejsce, w którym ma być dziura. Tak, żebyśmy po prostu wkręcili wkręt tutaj w półkę. Więc zaznaczyliśmy sobie ślad, gdzie ma być i przystępujemy do wiercenia. Wkręcamy zwykły wkręt.
Tata nie pigułki.
Wkręcamy delikatnie, żeby najpierw delikatnie
Zobacz, tata. Tata,
załapać. Trzymamy równo i dokręcamy na wielką moc. I bez problemu śrubę mamy wkręconą. Teraz patrzymy, czy trafiliśmy w półkę. Dosyć twarde drewno, nie jest tak łatwo w to kręcić śrubę, jednak wkrętarka bez problemu wkręt do drewna wkręciła. Tutaj trzeba było uważać na ten. Śruba weszła dobrze w półkę. Szafa, można powiedzieć, została delikatnie wzmocniona. Mogę wkręcić tu jeszcze kilka wkrętów, ale już nie będę tego robił. Przystępujemy do wiercenia dalszego.
to śmiesznie.
Montujemy nasze jedyne wiertło i będziemy wiercić w ścianie. Dokręcamy je mocno, żeby się nie i równo, żeby się nie kręciło na boki. I nasze wiertło działa i jest już wkręcone, włożone, zamocowane. Sprawdzamy, czy nie lata na boki, nie lata, idziemy wiercić w ścianie. Mamy do ściany przymontować takie badziewie. To ma się znajdować gdzieś tutaj. Więc łapiemy wymiar i przystępujemy naszą piękną wkrętarkę do wiercenia tego. Oczywiście ma to tutaj, jak widać, takie przystawki, które utrzymają to w razie czego 5 minut na pusto, gdy się tego nie doczepi, ale nie ma co liczyć na dłużej. Więc zaznaczamy sobie Dziurę, pierwszą dziurę nie będę wymierzał i tak dalej, po prostu zaznaczę sobie ją tutaj. Tutaj mamy dokonać wywiercenia otworu naszą wkrętarką. Możemy, nie, źle. Zwaliłem. Wyżej, jednak musi być wyżej. Już w płytkach nie zamierzamy kręcić, nie zamierzamy, o, będzie się na to trochę opierać. W płytkach nie zamierzamy wiercić. Więc to powinno być gdzieś, zakładam, tutaj. Później nakreślę jeszcze ze 20 takich tych znaczków i wtedy nie będę wiedział kompletnie, gdzie mam to przywiercić. Powiedzmy, że się zgadza. Tutaj mamy wywiercić dziurę. Przystępujemy do wiercenia naszą wiertarką śmieszną. Od tego dziury zrobimy najpierw tą dziurę, później będziemy łapać wymiary, czy w górę, czy w dół. Jak mamy ustawione na maksa. Wiertarka jest tutaj. Nasz niesamowity sprzęt z Ikei ustawiamy na najwyższe obroty i na wiertarkę. Drugi bieg i regulujemy z palca prędkość obrotów. Patrzymy, czy równo. Zakładamy, że równo. Proszę. No, szczerze mówiąc, tu jest tynk. <laughs> Szczerze, jestem w szoku, bym powiedział, gdyż dziura została przywiercona bardzo szybko i niesamowicie. Jak mamy widać, no tutaj mamy też cegłę, nie? Czerwoną, więc po prostu jest to materiał, który było łatwo wywiercić. Więc sprzęt, jak widać, całkiem dobrej jakości. Sprawdzimy jeszcze, czy przewiercimy tą gumę. Uwaga.
Gdyż plan jest taki, żeby w tą gumę właśnie wwalić wkręta. No, trochę fugi zerwałem, ale no dziura jest, wkręta możemy w to włożyć. Dobra. Guma się nie rozwaliła. Czyli wracając do urządzenia wkrętarki, wiertarki akumulatorowej serii Fixa z Ikei. Trzeba przyznać, że sprzęt nie jest złej jakości. Ma całkiem dobrą moc i spokojnie za te 149 zł można mieć dobrą wkrętarkę do prostych prac domowych. 14,4 V na pewno się sprawdza i można ją wykorzystywać do czego się chce. Może przewiercimy jeszcze panele. Nie, nie będziemy tego robić. W każdym razie ja uważam sprzęt za całkiem dobrej jakości. Pomimo że jedno wiertło pękło. Tutaj mamy taką jeszcze przedłużkę do tego, do naszych kluczy, do naszych wkrętaków, do naszych... I możemy sobie, końcówka jest zresztą magnetyczna, więc to też pomaga, że w razie czego nie wypada. Jest to całkiem fajne urządzenie i mi się podoba. Na początku nie zajarzyłem tych prędkości, to znaczy nie prędkości, ale siły wkręcania i miałem problem. Ale teraz już nie. Więc ja w takim razie, ja już dziękuję i jak ktoś by poszukiwał wkrętarkę, nie do jakichś dziwnych, wyczynowych prac, to na pewno tą wkrętarkę można polecić. Z tym, że no jedna z większych wad jest pewnie ten akumulator, że nie jest wymienny, gdyż wiele sprzętów po prostu w razie czego można odłączyć akumulator, zostawić, naładować i wymienić. Tutaj niestety tego nie robimy. W środku są, z tego co widać na tym, dwa akumulatorki.
Takie, które trzeba po prostu, żeby się do nich dostać, trzeba rozkręcić całą naszą wkrętarkę, a jak rozkręcić naszą wkrętarkę bez wkrętarki? Ale ogólnie sprzęt jest dosyć dobry. Jeszcze raz, co tu jest? Prędkość 1,2, 350, 1300 obrotów, akumulator 1,3 Ah, kierunkowość w prawo, w lewo i wyłączenie po środku. Regulujemy prędkość oczywiście przyciskiem. Naliczamy delikatnie, coraz mocniej, coraz mocniej, coraz mocniej. Prędkość na 2, czyli to 1300 obrotów. Jak wygląda? 350, tak. No tak wygląda 1300. Jest różnica? No chyba jest widoczna gołym okiem. Dobra, więc sprzęt polecam i dziękuję w takim razie. Zachęcam do oglądania innych moich filmów, a ja zajmuję się dalej montażem tego wieszaczka. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia.